Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku z Brawl Stars i dzisiaj będziemy znów oceniać te mapy konkursowe, no i już bez przedłużania zaczynam, no i kogo tu wziąć? Nie wiem. Może Bibi? No dobra, to już zaczynamy. Teraz pewnie mi się nie będzie chciało załadować, ale zostawcie w ogóle subskrypcję i lajka, no. No i już zaczynamy. O, ale mi się nie potrafiło. Albo nie. No jeszcze to musiał mnie złapać. Ja nie umiem w ogóle grać Bibi. A jak mi się udało, nie wiem.
Smack attack! Face bubble!
Dobra.
Face bubble!
Dobra. Co? Okej. Nie wiem, co z telefonem. To mi się tak zacina.
Somebody order a knuckle sandwich?
Okej. Dobra, to nie wiem w ogóle, czemu mi się trafiła
Mr. Wants to play.
znowu zadyma. Chciałem tego. No ja! To tu się już te postacie nadają. No i dobra, to będzie przegrana. No i mapa to taka średnia. Słaba. Chociaż 1000 like <laughs> chyba w dół. No okej. 8% mam. Okej.
Tough as nails, hard as a rock.
Dobra. No dawaj. Haha. No i co teraz? No. Dobra, teraz to będzie szybka runda. Albo nie. Nie.
Somebody order Knuckle sandwich? Chew on this! Konnichiwa! Mr. Bat says,
Here comes the big boom!
You made a big mistake.
No nie. Dobra. Prawie mieliśmy strzelone drugiego gola. Dobra. Mapa. Nie wiem, ale dam łapkę w górę. Okej. No dobra. Niech się ładuje. No ja. No. No dobra. O Jezu. No nie. Czemu ja go trafić nie mogę?
Somebody order a knuckle sandwich. Oh my gosh!
Teraz nic nie zrobi. No dobra.
Batter up!
Dobra.
Made a big mistake. Bubble trouble!
No dobra. No mapa. Nie. Nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobrą ocenę. Ale nie, dałem to dałem. To trudno. No czemu to się tak długo ładuje? No szósta osoba jest potrzebna. No dobra.
Let's play!
Okej, od razu tak zrobię.
You made a big mistake. Brilliant, BB!
Ale fajny, fajny pomysł na mapę.
Cool it!
No nie. Ale ich dotknąłem. Dotknęliśmy. Dobra. Prawie. O nie. Ja 5% baterii. Ale... No oni to obronili, aby nie. No fajnie. Muszę się telefonu podłączyć, nie mogę. No dobra. Nie. Fajny w ogóle pomysł na mapę. Mi się ta mapa podoba. No pomyślę. By mogła wygrać ta mapa. Ale dobra. Ładuje mi się telefon, ładuje. To naprawdę będzie się tak długo ładować? No nie.
Smack attack! Hey, show some respect. Swing and a miss. Batter up!
Okej. To jest mapa klasyczna, jak na zadymę. Okej, dobra. To i znów mi coś tak dziwnie zlogowało. No dobra.
Order another sandwich?
Nie wiem, do ilu będą te odcinki trwały, ale... No, ale zobaczymy. Do ilu mi w ogóle telefon wytrzyma. Bateria.
Cool it!
Okej. To jest mapa łatwa, taka do zrobienia. No dobra, to jest łatwa mapa. Nie wiem, jak taką nawet mapę zrobić. To nie. To jest długie. Okej. No i to jest też klasyczna mapa na zadymę.
Can't touch this. Chew on this.
Teraz nie wiem, czy wygramy.
I'm a cool
Tam piłka leży. Ja tu nic zrobić nie mogę. Tak nie widzę, co tam się dzieje. Co oni robią? Nie mogę się jedynie pobawić empotkami.
You made a big mistake.
No nareszcie.
Somebody order a knuckle sandwich. Here I go.
No nie. Za późno się ten ktoś odrodził.
Batter up. I'm a cool cat.
Teraz co?
Konnichiwa.
Wszyscy poblokowali. No i fajnie.
I'm a cool cat.
Dobra, 30 sekund zostało.
The star!
No nie. Wszyscy się poblokowali, no i się nie da teraz. <laughs> No. Dobra, wygramy to. Okej. No dobra, niech będzie. Klasyczna mapa
Hard as a rock.
to ich będzie. Może tak jedną rundkę już zagramy i już będzie koniec odcinka.
I'm a cool cat.
No bo no już dosyć mam dzisiaj chyba, wiecie. No dosyć mam dzisiaj. Już poocenialiśmy się. O nie.
Tough as nails, hard as a
No nie. Teraz nie wiem, czy to my wygramy. Widziałem, że ta Rosa tam jest, to jakoś. Okej. Teraz tylko jeszcze raz im strzelić i wygramy. Ta bańka prawie zabiła ich wszystkich. Jakby inaczej poleciała. Teraz to wygramy czy nie? No i mi się udało gola strzelić. No i to ja źle oceniłem, nie. Dobra, ale to miała być z góry łapka. A jestem przyzwyczajony do wychodzenia z gry. Ale dobra. No to ja się z wami żegnam, no to cześć i pa.